Let the darkness take control.
BBS, witam, witam, łopałem, zapraszam na mój kanał, subskrybujcie tego typu, czy bardziej do przodu, nie do tyłu, tego typu właśnie. No, popadało, popadało, ale ociepliło się. Nagle ocieplenie się robi, tego typu. No właśnie, łobabem, co się tu dzieje, tego typu. No, słuchajcie, święta się zbliżają, tego typu właśnie, tuż, tuż. Krokami wielkimi, jak się mówi, tego typu. Właśnie, dziękuję, że byliście wczoraj na live'ie. Bardzo się cieszę, tego typu. Widzicie, tak mówiłem, piątek, sobota robię live, w niedzielę nie odpalam. To moja reguła tego typu. I trzymam się tych zasad, które się trzymam. Widzicie, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. Właśnie, łobabem, tego typu. Słuchajcie, mam takie pytanko. Może wiecie na ten temat. No może nie wiecie, co i jak, tego typu. Zastanawiacie się, dlaczego Dani Magical i pani Gocha wyjechali za granicę. Nie to, że mają fuj pieniędzy. Właśnie, bo was to zastanawia. Tego typu, na pewno. Dlaczego tak nagle wyjechali za granicę? Otóż to, powiem wam, że albo Dani Magical, albo pani Gocha mają komorników tego typu. Tam gdzie wyjechali, to komu nie ma możliwości im pobrać inne rzeczy. Po prostu. Zobaczcie, jak to jest kurwa pazerność, co? Porobili sobie długi, komorników mają w chuj. Pani Gocha, Dani Magical, bo to chyba też Dani Magical, tego typu. I się zastanowię. Jakby Dani Magical nie odpierdalał manianów, nie miał bana dożywotnego na YouTubie, to by zarobił i by stworzył komorników. A tak to uciekają, spierdalają. Dla mnie to jest ucieczka przez rzeczywistość. W tym sensie, że no widzicie. <clears throat> To jest właśnie to, co kiedyś mówiłem, że im nóżka się przesunie. Tak w tą stronę, że będą w pułapce. No są w pułapce. Dani Magical i Pani Gocha. Tego typu. Dlatego Spierdzielili z Polski za granicą, żeby komornik nie chapnął ich. Tego typu. Słuchajcie. Ale powiem wam tak szczerze, otwarcie, że oni może takim sposobem kombinują, żeby komornik nie chapnął inne rzeczy, ale to, co im się tam dłuży u komornika, to z czasem tak będzie też, że przyjadą na chwilę do Polski i City znowu do pudła tego typu. Ja nie wiem, dlaczego tak spierdalać. Zamiast sobie sprawdzać tych komorników, to wybrali sobie taką opcję pani Gocha i Dani Makika, żeby wypierdolić z Polski i nigdy nie wrócić. Może dlatego oni też, mimo to komorników, ale może dlatego, że oni uciekli z tego powodu, że ludzie nękali ich, nachodzili. To znaczy ile razy było wybicie szyby, już do, ile, rok temu, 2 lata temu, już nie pamiętam co afera była, że ktoś tam puścił petardę w okno, co rozsypało się w pizdu. Może dlatego uciekli, że ludzie po prostu zemścili się na nich. No szczególnie na Danielowi. No i na pani Gochy tego typu. Że przez tyle lat robili siebie w takiego pajaca tego typu. Dobrze, że kurwa ja nie jestem taki. O ja pierdolę. Wiem, że kiedyś byłem młody, głupi, też odpierdalało się, ale dam se siana, wiem co jak, co z czym się je, tego typu. I widzicie, to się opłaca robić się debilem internetowego. No właśnie nie. Dlatego tak mówię, no. Fajna zabawa, fajna zabawa, ale później jakie są z tego problemy. I to duże problemy. Jak oni już ludzie nachodzili inne rzeczy, wybierali im szyby, inne rzeczy, bo Dani Magical na to sobie pozwalał i pozwalał sobie wpuszczać różnych gości na streamach swoich, to niektórzy ludzie, wyczuli.
To po prostu, że trzeba kurwa przycisnąć ich. Tego typu. To jest moje zdanie, nie musicie się ze mną zgadzać, bo ja tylko mówię tak z punktu mojego widzenia. <clears throat> Tego typu. Słuchajcie. <clears throat> Ja rozumiem. Hejty hejtami są i będą. Tego się nie przeskoczy. Ale Dani Magical zamiast kurwa usiąść na dupie, już dwa razy wylądował w więzieniu, to zamiast usiąść na dupie i się zastanowić, co trzeba zmienić, żeby ludzie podeszli do nich inaczej. Nie, no to no wiadomo, trzeba odpierdalać dalej manianę. Zobaczcie. Opłaca się robić coś takiego? No właśnie. I zobaczcie, co się dzieje. Że pani kocha z Dani Magical muszą wypierdalać z Polski za granicę? Żeby komornicy ich nie złapali? A komornicy nie muszą od razu ściągać. Mogą poczekać. Im tam nie śpieszno, im to się opłaca. Przeczekać kilka lat. A jak przyjadą do Polski, kurwa, czy tam ludzie zaczną ich podpierdalać, no to szybko komornicy ruszą z buta. Oni, komornicy się nie muszą śpieszyć. Im to się opłaca, że przeczekać tam rok, dwa, trzy czy 10 lat, uzbiera się odsetki z tego i mają premię, tą dużą premię właśnie. Słuchajcie, dla mnie no, takie uciekanie przed swoimi błędnymi rzeczami. Uciekać w ogóle, ogólnie powiem wam tak, żeby tak uciekać jako frajer, to jest słabe. Zamiast wziąć w garść, w łapę, wyjaśnić te sprawy, inne rzeczy, lepiej wypierdolić, lotkę robić. No właśnie, no to jest chujowe. Chujowe jak skurwysyn, powiem wam. No ale to ich sprawa, nie moja, bo ja się nie przejmuję. Dopadło ich zemsta za te wyczyny przez tyle lat na YouTubie. Tego dopadło. Życie nie jest kolorowe, jak się mówi, tego typu, ale no oni sobie sami zrobili życie kolorowe, że nie pomyśleli, że z czasem to się czkawką odbije to i to grubo. Słuchajcie, no ale cóż, nikt nie myśli do momentu, ale później jak już nogi zaczynają się Dziać to się nie robi. Dupa zaczyna grzać się, to się kurwa zaczyna. Jazdy, po całości, bez trzymanki właśnie. Trzeba myśleć trochę, słuchajcie, tego typu. Proste. Zapraszam na mój kanał, komentujcie na ten temat, co ja o tym mówię, sądzę. Może wy macie inne zdanie na ten temat, które no, nie wiem, no, musicie sami skomentować na ten temat, bo ja naprawdę, no mówię, ja mam to w dupie, bo nie zachowuję się jak Dani Magical i Pani Gocha. To, że kiedyś było to kiedyś, ale teraz jest inaczej. Słuchajcie. Mnie to nie interesuje inne rzeczy, bo mam w dupie hejty i będę miał w dupie, ale Dani Magical nie miał w dupie i zawsze agresywnie odpowiadał na hejty. No dlatego to się wszystko poskładało do kupy. Bo mógł nie odzywać się, miał mieć w dupie to. Powinien mieć to w dupie, ale jak zaczął się tam spinać, wyzywać, no to hejty naciskały na Dani Magicala, na Pani Gochę, na brata Dani Magicala. I co wyszło z tego? Gówno. No właśnie. Trzeba myśleć główką, nie dupą tego typu. Przemyślcie sobie i piszcie na ten temat komentarze, co o tym sądzicie, bo naprawdę no nie jest mi szkoda Dani Magicala ani Pani Gochę, bo sami sobie batę na dupę wykręcili. To jest fakt, to jest, nikt nie powie mi, że nie, bo sami sobie batę na dupę wykręcili. To, że no libacją, patologią tam robili tego, no ale sami sobie do tego doszli, zapracowali w ogóle, o, tego typu. No i tak się stało, jak się stało, no. A teraz mają problemy. Ich broszka, nie nasza, tego typu. BBB.